Nie jest to złe, ale nie jest to danio, no.
Nie jest złe, ale twoje lepsze.
Oddaję ci te tutti frutti, bierz to. Jak taka starsza pani, jak ten, ktoś puka do drzwi, poczekaj, poczekaj, tylko się ubiorę i szlafrok nakładam.
Starsza pani, no, przyszła. Poczekaj, poczekaj. Tylko laczki ubiorę.
Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym teście z ciocią Anią. Powróciła do nas. Ogólnie sytuacja jest taka, że będziemy dzisiaj robić test. Będziemy robić wielki test. To jest jogurcik.
Mhm.
Presę użyję. No jakoś tak śmierdzi trochę.
Dobra, ja mam tutti frutti jakieś. Nie mam danio.
Hmm. Hmm. Ja mam chyba danio.
Pokaż.
To jest ten smak.
Takiego się zgubiłam.
Łyżeczkę mi ukradła. Oddawaj mi łyżeczkę.
No tu masz swoją łyżeczkę w jogurcie.
Gdzie? To jest ta?
Tak, ja swoją trzymam w ręce, już nauczona doświadczeniem.
Ja zrobiłam cały okrąg, nie?
Mmm, to jest serek.
Mm.
Tak.
Nie jest to złe, ale nie jest to danio, no.
Nie jest złe, ale twoje lepsze.
Oddaję ci te tutti frutti, bierz to.
A, ja się coś zdziwimy jeszcze, kuźwa.
Oddawaj danio. No nie no, na pewno to jest danio, no nie ma opcji, no.
No.
Ściągamy. Moje jest lepsze, nie?
No.
Nie, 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 nie! Nie! Co?
Ale jaja, aż kurde, poczekaj.
Ty gadasz? Ale głupio.
Poczekaj, zweryfikuję. To co się stało z Danio? Czemu on jest taki? Coś zmienili?
Czemu smakuje jak tutti frutti, a tutti frutti smakuje jak danio? Ale jakim cudem?
Nie wiem, ale jeśli pamiętacie smak starego Danio, nie że zepsutego, <laughs> tylko z wcześniejszych lat, to smakuje teraz Tutti Frutti do, dokładnie tak samo. A to zmieniło smak.
No ja, by, ja bym sobie rękę dała uciąć, że ja mam danio.
No.
My nic nie pomieszałyśmy tutaj? Na pewno? Oż kurde, no. No to to jest zaskoczenie.
Ja jestem w totalnym szoku.
A my już obrażaliśmy tutti frutti.
Mhm, a Tutti Frutti pewnie, nie?
Jak jest tutti frutti, to... Ale głupio teraz nam.
No bo jedno jedyne prawilne danio waniliowe było zawsze, ale ono zmieniło smak, bo ja pamiętam smak danio, bo jadłam bardzo często i to był ten smak.
Było jedno. I to był ten smak. Ale oni kiedyś tam robili chyba jakieś trochę zmiany tego składu.
I Tutti Frutti chapeau bas.
Może gdzieś chcieli ten yy, przeoszczędzić na produktach? Może, no nie wiem.
Może, nie wiem.
No, a tu w ogóle, patrz, tu są w ogóle trzy składniki tylko. Ty, no normalnie tutti frutti chyba dla... Serek naturalny, cukier, e, naturalny aromat waniliowy. A tutaj co tu jest?
Eee, twaróg odtłuszczony, śmietanka, woda, cukier, skrobia kukurydziana, naturalny aromat waniliowy z innymi naturalnymi aromatami, sok z cytryny zagęszczony.
Ty kurde, Danio ma długi skład, a ten ma tylko trzy.
Mhm.
I może dlatego jest taki dobry.
Nie, to nawet y, jakby, była, jakby Tutti Frutti okazał się droższy, to wybieram Tutti Frutti, nie? Nie Danio, niestety.
Jakie ceny stawiacie?
Mm, złoty dziewięćdziesiąt, a Danio dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt, no.
Myślę, że przy tej inflacji to tyle już by kosztowało.
Danio jest nieco mniejszy, sto trzydzieści gramów za dwa dwadzieścia osiem, a serek biedronkowy sto pięćdziesiąt gramów za złoty sześćdziesiąt dziewięć.
Wow! To nawet nie ma się nad czym zastanawiać.
No to kurde. Tylko tutti frutti.
Tutti frutti.
Mua! Polskie mleko. Ja to szanuję.
I piątnica.
Mlecz, Mleczna Dolina tutaj była pewnie wykorzystana. No, jak ci mówię. No nie, no powiem wam, że to było bardzo dobre i bardzo mnie zaszokował ten test.
Oddawaj.
Tutti frutti, naprawdę jesteś spoko, nie?
Tutti frutti, jestem w szoku.
Brawo, brawo tutti frutti, brawo, bravissimo.
Czekaj, wymienię oczy na jednorożca. Ale masakra, nie?
Nie?
Jak tak można w ogóle ludzi oszukiwać?
Pachnie?
Pachnie.
Czoklet. Mm.
O, a można zjeść całe, czy nie wypada?
Macie tam po pół.
No. Pusy zjedz. Kokosowe.
Dobre. Ale takie po prostu słodkie. Nie wiem, czy mogę więcej niż...
Mm. Mm.
Nawet nie wyczułam, że to kokos.
Moje jest smaczne. Ja znam ten smak.
Pokaż.
Ja go znam, bo moja babcia mi go kupowała. Zawsze.
Mmm, nie masz princeskę jakąś.
Mhm.
Mhm.
To jest słodkie.
A tam to jest po prostu słodkie, nie?
Mocno słodkie. Tam jest po prostu nawalone cukrem. Nie czuć tutaj tego kokosa.
A tu jest taki krem.
Oddawaj mi moją princeskę, oddawaj to.
Żebyś zjadła ten mój ugryziony kawałek.
<laughs> Nie no, stawiamy na moje, nie?
<laughs>
Nie?
Mm.
U mnie to na pewno jest princeska. No kurde.
Princeska. Princeski nie da się.
To jest smak dzieciństwa, nie? Babcia mi zawsze kupowała princeskę kokosową.
A ja princeskę kokosową to tak uwielbiam.
No.
Najlepsza jest.
Cena, jaką stawiasz cenę? Princeska na pewno droższa.
Princeska z dwa złote, a to złotówkę.
A to co, złotówkę? No myślę, że musi być taka przebitka, żeby zachęcić ludzi do kupowania tego.
Aha.
Pomyliłyście się dokładnie o grosz. Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesiąt dziewięć.
Serio? Ale dobrze trafiłyśmy.
No.
No to to powiem Ci, to już chyba doświadczenie wychodzi nasze życiowe, że trafiamy z tymi cenami.
To już tak.
No nie, ale do...
To już są te lata zakupów.
Dopła- ja dopłacam do princeski. No sorry, bo nitka, to, to w ogóle...
No tak, nie no, dopłacamy do princeski. Nie ma co.
Ja nie jem słodyczy, ja sobie nie kupuję takich batoników, więc jak już miałabym sobie kupić batonika, to po jakiego grzyba miałabym sobie kupić bonitkę?
No właśnie, jak już kupujesz rzadko, ja też nie kupuję takich rzeczy, ale jak już bym miała kupić, to tylko princeskę.
No. No bo to jest jakby marnowanie w ogóle y, swojej szansy na zjedzenie czegoś słodkiego, nie?
No, już tam?
Wo, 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 wiła, to dawaj.
Czekam na ciocię.
Ciocia, ciociu.
Czekajcie, dzieci, tylko się ubiorę, bo tu
<laughs> A co robię?
ciasno.
Jak taka starsza pani, jak ten ktoś puka do drzwi, poczekaj, poczekaj, tylko się ubiorę i szlafrok nakłada.
Starsza pani, no, przyszła. Poczekaj, poczekaj, tylko laczki ubiorę.
<laughs> Jabłkowe, no.
Jakie słodkie.
Mm. To nie jest słodkie, ale nie wiem, czy to mi smakuje. Znaczy jest, jest spoko, ale nie, nie ma takiej słodyczy mm, przytłaczającej. Obstawiam, że twój będzie gorszy.
A ja obstawiam, że twój może być gorszy.
Myślisz?
Ten jest taki gęstszy twój, a ja nie lubię takich.
Może tak twój jest?
O, <laughs> aż się, aż się zagotowałam.
Kurde, pokaż mi ten mój.
Uuu, muszę przepić.
No to nie, to mój jest bardziej słodki taki. Twój wolę, twój wolę, twój jest taki bardziej jabłkowy, czuć te jabłko, jest słodki, ale nie jest taki turbo.
Ja wolę mój też, no. I nie, on nie jest taki gęsty, a ten taki dziwny jest. Taką konsystencję ma, taką nieprzyjemną.
No takie. A, jednak, jednak się obronił.
Tymbark!
No to się bardzo cieszę, bo ja kiedyś współpracowałam z tym barkiem, więc cieszę się, że się nic nie zmieniło.
Tymbark!
Jej, możemy wrócić. <laughs> Fajnie było. No, a z Rivem to ja nie popracuję. Sok jabłkowy z witaminą C. No to nie, to taki... Ten tu, tutaj czuć jabłuszko.
Mhm.
Mhm. Kurde, ale różnica w soku, co? Ech, nie wiem, pięć złotych za Tymbarka?
Bo to Tymbark.
Ja nie wiem, ile się...
Ja myślę, że z sześć.
Tak? No ja daję chyba pięć i tutaj daję trzy pięćdziesiąt.
trzy trzydzieści dwa do cztery dwadzieścia osiem.
O.
Czyli co, prawie koło złotówki różnicy, tak?
Złotówka różnicy.
No to nie, no to Tymbark bardzo dobrze wypadł cenowo.
No to tak. Cenowo i smakowo, więc lepiej dołożyć tą złotówkę, wydaje mi się.
Tak. No bo nie, tutaj to, to takie niby sok jabłkowy, ale no tak, no, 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 coś z nim jest nie tak.
Coś tam nie działa.
Inne jabłuszko zostało użyte, może jakieś takie, wiesz, bardziej pobijane, jakiś, jakiś, jakiś gorszy sort mi się wydaje.
Mhm, dobra.
Ciekawe skąd te jabłka.
Z Ukrainy. <laughs>
Tak jest, moi drodzy, jeśli odcinek Wam się podobał, to oczywiście zapraszamy Was na Dwie Baby, gdzie ciocia Ania już na Was czeka. Zadawajcie do niej pytania, w następnym odcinku Wam odpowie na wszystko, a w międzyczasie wbijajcie po prostu na Dwie Baby i zobaczcie, co dalej testowaliśmy. Trzymajcie się, na razie, cześć!
Pa!